Dobra. Dobra. Cześć, witajcie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj podorywki, film z podorywek. Siejemy poplon też. Siejemy poplon i przy okazji podorywki robimy. Byłem akurat Byłem akurat w ścierniskowcu. W ścierniskowcu założyć Założyć No Za, założyć te śruby, śrubę, bo się zerwała. No i tak to wygląda, kurde, o Jezu, dobra, tak ustawimy, będzie może dobrze. Ej, o, i ten uprawiamy, no jest Sahara, uprawiamy tu na na piasku. Dzisiaj, żeby tylko to mam ochotę, mam zamiar tylko to zrobić, bo już jest późna godzina, bo jest siedemnasta już. Już mnie ściąga, też nie wiem jak to jeździ, bo już dawno ścierniskowcem nie robiłem. Aż tutaj szliśmy, bo wzięliśmy ścierniskowca, bo jest pysz. I właśnie mówimy, musimy wziąć ścierniskowca, bo te, żeby to ładnie powyrywać, bo talerzówka tylko, to tylko potnie, to tylko potnie i nic z tym nie zrobi, bo to odpuści. A tak jak ścierniskowiec, to ładnie to powyrywa nam. W miarę to jakoś wyglądam, trochę ustawię, ustawiłem go na wale. Na, no, na wale, żeby ładniej to wyglądało. Znaczy po prostu, żeby nie miał takiego oporu ciągnik. Próbowałem na glinach dzisiaj też wjechać i źle to nie wygląda. Na tą suszę jaka jest, to źle to nie wygląda, podrapane jakoś to. I tylko chyba gliny też będziemy ścierniskowcem wszystko walić. A już tam tę resztę piasku, no to talerzówkę wezmę, tam pyrzu nie ma. Tylko tutaj ten kawałek dwanaście hektarów pysz jest. No jest, no za dużo nie zobaczymy z tyłu. Nie zobaczymy za dużo z tyłu, bo co, no nie ma jak nawet, kurde. Nie ma jak, bo no susza, ale jak tak myślałem, powiem tak. I tak myślałem, że będzie gorzej widać. Bo to to chyba idzie zobaczyć, ile tych poplonu zostało. No i tak myślałem, że będzie jeszcze gorzej. Na glinach wychodzi wilgoć. Jest było, to jesteśmy zadowoleni. Kukurydza, no, wszystko na kiszonkę, piaski. Bo jak mamy zbierać po cztery, cztery, pięć ton i wychodzić albo Albo na minus, albo na zero. Albo na zero, no to wolimy yy, skosić to na kiszonkę, bo przynajmniej będziemy mieć futru na przynajmniej te powiedzmy dwa lata. Przykład, no przykład dałem po prostu. Mówię, ale dlatego, o, dlatego mówię, wolimy to skosić na kiszonkę niż zbierać po cztery pięć ton. Bo to jest no na granicy opłacalności lub na zero lub na minus. To zależy od kawałka oczywiście, jaki był nakład. Bo na jednych był polidap, a nie, na niektórych polifoska była wsypana. No, polifoska, dobrze mówię, no. Czasami mi się nie podoba, że jest raz wyżej, raz niżej koszone. Tak później gorzej jest wymieszane trochę, ale to przebolejemy. Jako tako. O, nie wiem, czy gdzieś śruba nie poszła. Bo taki czask był, że też jest pole z kamieni i też jak teraz trochę łapami tymi te co kamienie, te co przykryłem przynajmniej przy orce, to teraz je wyciągamy jakby na wierzch. I się trochę tak, tak to wygląda, kurde. Do tyłu, bo a jo, i poszła śruba na środku teraz. Jasny gwint. To jest minus właśnie ścierniskowca. Że te się, na przykład tego przynajmniej, bo jest na śruby. Ile śruba ci szczeli i... Ogień, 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 te szóstka. O, to jest, to jest, najlepiej mi się tym ciągnikiem jeździ, bo jest mega, mega wygodny. Wygodą z ma. Oj, tamta Range Command w tamtym New Hollandzie, to też jest fajna. Ale ta jest jednak lepsza, ta jest, mi się wydaje, że lepsza. No naprawdę, aż tak mocno się nie kurzy, myślałem, że gorzej będzie. Elegancko. Ciach. Jedna tylko śruba. Jo, jedna tylko. Je, jedna za dużo. Mam tam śrub wzięte. Dobra. A chyba nawet nie ma tego. No, pasuje. Chyba tylko wkładam i jadę. No. Dobra.
Elegancko tego. O, tamtędy będzie bliżej. No co, co ja teraz powiedziałem? Tak samo by było, bo na środku. O Jezu. Dobra. I cyk, elegancko. Kurde. Dobra. Dobra. O Jezu. Oj, tak to ta kukurydza wygląda, no. Nie. Niby w tym tygodniu ma już popadać, no znaczy w przyszłym. Dzisiaj jest to dwunasty. Dzisiaj dwunasty jest. Sierpień. No to gdzieś dzisiaj piątek. No, no to ma od poniedziałek, wtorek, czwartek padać. Niby. No ale zobaczymy. Dobra. Ja już się dogram, mi się wydaje dalej, jak już będę uprawiał sobie. Nie będę cały czas. O, jest to tak ciężko ręczny. Nie będę cały czas wam opowiadał. Tak to wygląda. Dobra. Witam. Znowu. A tutaj z tyłu patrzyłem i oczywiście zagapiłem się. Ale dobra. To już naprawione. Eee, ole gamlot wyleciał. Aż to poczułem. Eee, no. Robimy sobie dalej, mówię, nagram coś jeszcze przed tym, jak będzie aż tak ciemno, żebyście coś jeszcze zobaczyli. No ale i tak mi się wydaje, że aż tak nie widać, kurde. Taka sytuacja. Taka sytuacja. Już ładny kawałek pola mam zrobione. Elegancko. Tutaj już poprzeczniak zaraz zostanie. I to, nie wiem, dwa hektary są. I jadę do domu. Ładnie, ładnie, szybko mi to poszło, dwanaście hektarów, gdzieś około pięciu godzin. No, no to niezły czas, niezły czas. Zadowolony jestem.
O, i do góry i ciach, idziemy dalej. O, zaraz na największy piach będę wjeżdżał, bo te dwa hektary, co tutaj są, to są piach, jest piach, jest straszny. To jest piach straszny niestety, ale no co zrobić, no takie, takie, takie życie, no. Ale już trochę mniej się kurzy. Coś nie wiem, ale dziwne. O, o, śruby nie zerwało. To nie prasa Ursusa, jak u Grzesia. Tu śruby nie zerwie. Na podbieraczu. Jo. Były żniwa i się zmyły, podorywki. Czekać na deszcze, bo może rzepak zasiejemy. No ale w tą suszę no nie będziemy siali rzepaku. Nie będziemy szli w koszta. A chcieli, a chcielibyśmy zasiać ten rzepak. Na próbę sześć hektarów. Tu jeszcze, tu jeszcze się zastanawiamy, co siać, czy, bo jest parę opcji. Bo jest w opcji słonecznik. Jest w opcji słonecznik, łubin, gryka. Zastanawiamy się, co tu siać. A żeby się nie okazało, że za później kolejny rok żyto. Też tak może być, ale nie, wątpię, że żyto tu zasiejemy. Znowu. Musimy coś innego, bo już jest, tu, tu już jest masakra z tym polem. Kurde, ciągnij malina. Ciągnij. Elegancko, kurde. Już trochę te szóstka nabija motogodzin, bo ma pięć sześćset dziesięć. Już no tyle Zetor ma przez szesnaście lat. Zetor tyle ma. Przez, przez szesnaście lat, a ta siódemka jest od niego o ile? cztery sześć lat młodsza od Zetora. No, a Zetor ma więcej, yy, mniej. No tyle samo, tyle samo. No.
Będzie porobione w polu. Będzie fajnie, kurde. Będzie się brać trzeba za oporową akcję kukurydza na kiszonkę. No ale cóż zrobić, miało być mniej, a jest więcej hektarów, niestety. Nic na to nie poradzimy, że jest taka susza, że nawet kolby nie wykształciła kukurydza. Już pora kończyć, bo się głodny robię, a na głodny... Jak jestem głodny, szybko się denerwuję, kurde. Masakra. Głodny się robię, trzeba pomału kończyć. A jeszcze z półtora godzinki, bo to poprzeczniaki to... Półtora godzinki i basta. Będzie wreszcie. Oj, śpiący też jestem, masakra. Co to się dzieje? Śpiący, bo dawno nie wyszedłem śrubę zakładać. Szło kupę. pięć hektarów na pewno zrobiłem bez śruby zakładania. Idzie robotaju. No. Rzepak. Skąd on tu się znalazł? Yy, dobra. Mi się wydaje, że to już będzie na wszystko w tym filmie. No i będę cały czas gadał, jak uprawiam. Nic z tym ciekawego nie jest. Więc no. Widzimy się w następnych filmach. Na razie i cześć.